Poseł Ryszard Bartosik podczas konferencji prasowej zwrócił uwagę na zagrożenia, jakie jego zdaniem niesie za sobą polityka migracyjna Unii Europejskiej oraz bierność rządu Donalda Tuska w kwestii ochrony granicy z Niemcami.
Pieniądze idą na przykład na centra integracji cudzoziemców i ten problem migracyjny narasta. Państwo widzą, że w poszczególnych miastach, miejscowościach są protesty, ludzie się boją nielegalnej migracji. Podkreślam, tej nielegalnej migracji. Pakt migracyjny nie wszedł jeszcze w życie, a Donald Tusk, jego rząd pozwala na to, aby tych migrantów było coraz więcej.
Polityk Prawa i Sprawiedliwości podziękował również członkom Ruchu Obrony Granic za, jak podkreślił, obywatelską postawę i determinację w obronie suwerenności Polski.
Donald Tusk boi się Niemców, boi się wprowadzania działań, a jeśli jakieś wprowadza, to są one pozorne. Dlatego powstał ruch obrony granic, bo jeśli państwo nie wypełnia swoich obowiązków, to sprawy w swoje ręce biorą obywatele. I tak się stało. Ja z tego miejsca dziękuję Ruchowi Obrony Granic za to, że strzeże naszej zachodniej granicy, że pomaga Straży Granicznej, bo rządzący nie wypełniają w tym zakresie swoich obowiązków.
Według posła tylko referendum może zatrzymać forsowanie przez rząd przymusowej relokacji migrantów.
Te demonstracje są wszędzie, będą tutaj i w Koninie. Wszystkich zachęcam do tego, aby zaangażować się w te działania, ale także zaangażować się w zbieranie podpisów, bo wracamy znów do referendum. Tego referendum, które się nie powiodło przy wyborach parlamentarnych 2023 roku. Dlatego w biurach poselskich posłów Prawa i Sprawiedliwości są listy, które umożliwiają złożenie podpisów za referendum przeciwko nielegalnej migracji.
Bartosik skomentował także ostatnie plany inwestycyjne Konina, które, jak zauważył, nie przyniosą miastu rozwoju.
Mówię o inwestycjach. Inwestycji było dużo. Dziś w rejonie konińskim zostaje nam cmentarz, krematorium, schronisko dla zwierząt. Oto na przykład miasto Konin się stara ze sprawiedliwych transformacji czy z funduszy szwajcarskich. To wszystko ważne działania, ale w hierarchii ważności pewnie gdzieś na dalszych miejscach to nie są przede wszystkim działania prorozwojowe.
Gdy rząd milczy o migrantach, a lokalne władze inwestują w symbole stagnacji, PiS zapowiada walkę o referendum, bezpieczeństwo i rozwój.